Droździk gnieździ się u nas nielicznie, za to bardzo licznie spotykany jest w okresie przelotów. Zwrotki wyśpiewywane przez jednego samco są zwykle niemal identyczne. Składają się z kilku wysokich gwizdów zakończonych szybkim szczebiotem. Pieśni poszczególnych samców mogą nieco różnić się od siebie, ale ten podział na wyraźne dwie bezpośrednio następujące po sobie części jest charakterystyczny dla wszystkich. Drugim charakterystycznym dla tego gatunku dźwiękiem jest skrzeczący głos kontaktowy. Te stada ptaków hałasują podczas postoju głośną kakofonią skrzeków, gwizdów i świergotów.